Siemandero. Chciałbym dzisiaj Wam pokazać latarkę, którą kupiłem na Temu. Eee, kurde, nie pamiętam. Nie pamiętam nazwy, jak ona się nazywa, a teraz jest dosyć ciemno. Później Wam najwyżej napiszę w komentarzu, jak to się nazywa. Ta kosztowała, ja nie pamiętam, za czterdzieści osiem ziko chyba. <clears throat> Moje miasteczko, Gdańsk. I to widoczki tutaj. Takie mam sobie, proszę ja Was, na moją dzielnicę. Tam jest Suchanino. Tam gdzieś jest Gdańsk, miasto stare. A tam wiadomo, przemysłowa strona Gdańska, czyli stocznie i Giepec. He. Kurna, Carringtony. Kurna. No dobra, wracając do latarki. Ciemno, ciemno. Ciach. I świeci się elegancko, ładnie. Tak, to jest taki zoomek. Przesuniemy do, do przodu okular. Nie wiem, czy tak to można nazwać. No tą część z przodu latarki. To zawężamy światło i je bardziej tak punktujemy. I ciach. Oświecamy większą część naszego tutaj pola widzenia. Nie, spoko opcja. Mi się wydaje, że ona gdzieś tak ma, kurde, nie wiem, z piętnaście centymetrów długości, średnicy z dwa centymetry, no z dwa i pół centymetra w tej węższej części i w szerszej cztery centymetry. Ładowana oczywiście na U S B. Kurde, nie pamiętam ile, jaką ona ma pojemność baterii. Naprawdę. Jak coś, to wam wszystko napiszę. Może nawet linka wkleję. <clears throat> Powinienem gdzieś tam mieć w jakiejś historii wyszukiwań. Ale wam powiem, że chciałbym sobie sprawdzić jeszcze taką latarkę, która byłaby, no, świecić może troszeczkę. Chociaż wolałbym, żeby tak świeciło, nie? To byłoby super. Ale żeby była dużo, dużo mniejsza, nie? Żeby była z trzy razy mniejsza. Taką, wiecie, jak gdyby przypinaną trochę do kluczy, no taki scyzoryk mały, nie? Nie wiem ile, z siedem centymetrów i z półtora centymetra, e, proszę ja was tego, nie? E, średnicy. To byłaby idealna. No. Ale miejscóweczkę sobie znalazłem, proszę ja was. Fajny widok mam tutaj. Kurczaki, tak rzadko tutaj przychodzę, a mam tak blisko. Hehe, naprawdę. No dobra. Pozdro mordeczki. Pozdro mordeczki i jak coś na łączach. Nara.